W centrum Bronowa stoi od niedawna wspaniała barokowa rzeźba przedstawiająca świętego Jana Nepomucena. Jeszcze jakiś czas temu znajdowała się w pobliżu zrujnowanego pałacu, jednak po wykonaniu prac konserwatorskich została przeniesiona w nowe miejsce. Fundatorem tego pięknego posągu był hrabia Rudolf Matuschka von Toppeltschan, który mieszkał w nieodległym pałacu. Choć sam hrabia nie zapisał się w historii w jakiś spektakularny sposób, to jego syn Heinrich Gottfried von Matuschka, już tak, był wybitnym biologiem i botanikiem. Życie hrabiego przypadło na szczytowy okres rozkwitu baroku w sztuce i architekturze, dlatego rzeźba świętego Jana Nepomucena w Bronowie została stworzona właśnie w tym wspaniałym stylu. Ta pełna dramatyzmu i duchowej głębi kompozycja przyciąga wzrok doskonałymi proporcjami oraz drobiazgową precyzją wykonania, wzbudzając podziw i zachwyt. W pierwszej połowie XVIII wieku, w 1729 roku, tuż po kanonizacji świętego, na całym Śląsku zapanował prawdziwy kult świętego Jana Nepomucena. Wiele osób, w tym właściciele ziemscy, stawiało na swoich włościach pomniki poświęcone temu świętemu. Również hrabia Rudolf postanowił pójść śladami sąsiadów. W 1731 roku ufundował figurę, która stanęła w pobliżu jego pałacu. Była to nie tylko manifestacja wysokiego statusu szlachcica, ale również wyraz głębokiej religijności, co miało duże znaczenie społeczne. Na pomniku hrabia kazał wyryć inskrypcję, która w tłumaczeniu brzmi: „Wymownemu milczeniem świętemu Janowi Nepomucenowi, niezwykłemu opiekunowi całego świata, tę statuę z potrzeby serca wystawił Rudolf Matuschka von Toppeltschan”. Święty Jan Nepomucen, patron dobrej spowiedzi, zwykle ukazywany jest w sztuce, trzymając w dłoni krzyż, będąc odzianym w białą komżę, którą kapłan zakłada przed przystąpieniem do sakramentu spowiedzi świętej, gdy zasiada w konfesjonale. Nad jego głową widoczna jest aureola z pięcioma gwiazdami, które symbolizują pięć ran Chrystusa i przypominają o łacińskim słowie „tacui, milczałem”. Pomniki świętego Jana Nepomucena najczęściej stoją przy mostach, nad rzekami i strumieniami, ponieważ święty jest również patronem chroniącym ludzi przed gwałtownymi powodziami. Święty Jan Nepomucen, a właściwie Jan Wenflin, urodził się w połowie XIV wieku w Czechach, w miejscowości Nepomuk, stąd jego przydomek. Po przyjęciu święceń kapłańskich w 1380 roku został kanonikiem kolegiaty praskiej.
Wiele lat spędził na dworze czeskiego króla Wacława IV, pełniąc funkcję osobistego spowiednika królowej Zofii. Legenda głosi, że król, podejrzewając zdradę królowej, zażądał, aby Jan wyjawił treść tego, co mu powiedziała podczas spowiedzi, a co jest objęte świętą tajemnicą. Jan, wierny zasadzie dochowania tajemnicy, kategorycznie odmówił. W obliczu zdecydowanego oporu król wydał na niego wyrok śmierci. Nakazał zrzucić Jana z mostu Karola do Wełtawy, rzeki przepływającej przez Pragę. Z tego tragicznego wydarzenia wyłania się obraz męczeństwa, a święty Jan Nepomucen dzięki swojej wiernej i niezachwianej postawie stał się patronem dobrej spowiedzi. W Bronowie, mimo tragicznych wydarzeń, które miały miejsce wiele lat temu, posąg przetrwał, by dzisiaj opowiedzieć swoją historię. Z nieznanych powodów figura została zdewastowana przez wandali. Odłamano głowę i rękę świętego, dodatkowo zadając wiele ciosów, pozostawiając liczne ślady. Na szczęście w Bronowie znalazła się osoba, która zebrała rozrzucone fragmenty posągu i przez wiele lat pieczołowicie je przechowała w swoim domostwie. Kilka lat temu powstała idea odrestaurowania zniszczonej rzeźby. Dzięki staraniom władz gminy Dobromierz udało się pozyskać niezbędne fundusze na konserwację i rekonstrukcję figury. Prace zostały sfinansowane z rządowego programu odbudowy zabytków Polski Ład oraz ze środków gminnych. Jednak z uwagi na wcześniejszą dewastację postanowiono przenieść posąg w inne, bezpieczniejsze i bardziej honorowe miejsce. Po uzyskaniu zgody wojewódzkiego konserwatora zabytków figura stanęła w samym sercu Bronowa, gdzie stała się symbolem odnowy i wytrwałości mieszkańców.